Pierwszy przystanek na urlopie. Pierwsza stolica Polski.
Toruń, Poznań, Gniezno.
We Wrocławiu krasnale, a w Gnieźnie króliki. Jesteśmy na ulicy Bolesława Chrobrego.
Nieprawda.
Dlaczego?
Jesteśmy na ulicy Lodów. Kurde, jeden, jedna lodziarnia na drugiej. Już minęliśmy z pięćset.
Co zrobiłaś? Kto wywalił doniczkę w środku Gniezna? Wstydzisz się chociaż trochę?
No śmiesznie, bo przyjechał trzeciego czerwca siedem dziewięć i trzeciego czerwca dziewięć siedem. Ciekawe, czy to było tak przekminione, że, żeby tak fajnie się liczby zgadzały. A wspinać się świat.
Tam gdzieś po drugiej stronie tego jeziorka był pomnik Lecha. Od Lecha, Czecha i Rusa. Ale żeśmy nie zobaczyli. Jakieś remonty tam się dzieją wielkie. Przyjemny teren, bym powiedział. Do Torunia dotarliśmy. Pierwsze wrażenie bardzo pozytywne. Ładne miasto się wydaje, zwłaszcza to stare miasto. Zobaczymy, jak będzie dalej. Idziemy na ramen.
Muszę być grzecznym pieskiem. Dobra? Patryk, musisz mi pomóc.
Jarzyna. Patrzcie, jakie oszustwo. Tu są dwa, a tam przecież też jeszcze jest.
Ej, Patryk, bo ja bym chciała, żebyś zrobił tu eksperyment.
Jaki?
No, żebyś oparł się plecami o wieżę i ustał w tej pozycji. <laughs> Lilka jaka zdziwiona.
I teraz kamera tam.
No dobra, zdałeś. Super, dobrze.
No zobacz, tak o, byłbym prosto. O, teraz jest normalnie.
Nie, ale jest mega ciężko. Jak przyłożysz tutaj faktycznie buty do yy, ściany, no to, to nie jest ani trochę wygodne tak stać.
No.
To ty chyba oszukiwałeś, bo to nie jest wcale aż takie proste. Ty wyglądałeś, jakbyś to robił na luzaku.
Pierwszy przystanek w Trójmieście. Może nikt nie lubi cebulowej zupy.
A co, ty nie lubisz?
No nie wiem w sumie.
A spróbuj, bo ja bym chętnie robiła w domu.
Myślisz, że kucharz mnie kocha? Daje mi znać, bo mi zrobił kotleta w kształcie serca.
No i w ogóle taka porcja od serca.
Dobra?
Bardzo. Ale nie taka jak u mamy.
Która godzina, kochana?
Już aperolowa.
Znajdujemy się pod Żurawiem w Gdańsku. Jak widzicie tutaj te wielkie kołowrotki. Tam wchodziło czterech rosłych mężczyzn i oni wtedy rozpędzali ten kołowrotek jak chomik w klatce. Potrafili podnieść nawet do dwóch ton. To oznacza, że nawet średnie, przynajmniej niewielkie statki potrafili podnieść, bo te sznury tam tak szły, oni tu biegli i to tak się podnosiło.
To ani nie jest dla nas pamiątka, że ty nagrasz fontannę, ani to nie jest dla nikogo ciekawe.
Ja lubię fontanny.
Chyba nie ma ostrości na ciebie, wiesz? Próbowałam nosem zrobić, ale nie mogę.
Jesteśmy przy molo w Sopocie i szczerze powiem, Że takiego smrodu to dawno nie czułem. Galeria w Sopocie zrobiła na nas raczej negatywne wrażenie. Płatność za parking tylko gotówką. Trzeba było iść, pieniądze wypłacać, no ale to jest pikuś. Tak wali rybą, morzem i wszystkim. Kibel był płatny trzy złote, więc Koman się wróciła do restauracji, gdzie jedliśmy śniadanie. Śniadanie, obiad, po trzynastej już było. Co się Lilce bardzo nie spodobało i stwierdziła, że za wszelką cenę mi się wyrwie, żeby Koman znaleźć. Zeżygam się zaraz. Ostatecznie mi się wyrwała i pobiegła. Wtedy jakieś panie, co siedziały obok, stwierdziły, że powiedzą, jaki ładny piesek. Ble. Pies mi ucieka, ten aparat mi wypadł w ogóle w międzyczasie, więc ja podnoszę aparat, mówię, no ładny, tylko właśnie uciekł. <laughs> I pobiegłem za Lilką. Nadepnąłem jej na smycz, złapałem ją.
Nadprzyrodzony smród.
No i potem stałem pod tą restauracją i czekam. I ta laska, której powiedziałem, że mi uciekł pies, to szła i mówi, fajnie, że się panu udało. <laughs> No kurwa, też się cieszę. No taka Lilo uciekinier właśnie. Bo jeżeli macie nogi z piasku i macie psa, to nie macie żadnego problemu. Proszę bardzo, jaka wycieraczka. I piesek zadowolony, bo smyrany. I człowiek zadowolony, bo piasku się pozbędzie. Same plusy.
Koniecznie nagraj fontannę. Jak to pięknie wypłynęło tutaj. Moim zdaniem takie czekoladowe ciasta, lava cake'i z nieba. Nie wiem, czy nie zacznę żałować, że wzięłam obiad, bo mogłam przecież zamówić dwa takie. Patryk powiedział, że skoro zjedliśmy już obiad, to możemy przejść na jakąś fantastyczną wycieczkę, ruiny jakiegoś zamku, więc ja już w swojej wyobraźni widzę, jak jest taki klif, piękne takie ruiny, wielkie zamku, tle morze i w ogóle. Myślę, super, idziemy. Przychodzimy i jesteśmy już na miejscu. Cztery kamienie, a wśród nich trawa. Świetnie, że chociaż na tej tabliczce widać, jak to wyglądało. Także super wycieczka, Patryk.
Co warto było całą Polskę przejechać.
Przyjechaliśmy na wyprawę i nagle... Aha, jeszcze nie. <laughs> I wczoraj rozmawialiśmy o tym. Ej, a myślisz, że to można z psami? Na pewno można z psami, przecież to jest na zewnątrz. Dlaczego można by nie, dlaczego można by nie móc wejść z psami? Jeszcze raz to powiem. Dlaczego można by nie móc wejść z psami? No i...
A może chcesz powiedzieć, dlaczego nie można by wejść z psami?
A, a czemu mówię? Co ja powiedziałam?
Dzień dobry. Przepraszam, można by nie wejść z tym psem? Bardzo bym prosił o nie wejście. Można? Dziękuję. Dlaczego można by nie...
Dlaczego, dlaczego nie można by móc wejść z psami? No i kurde, nie można.
Palimy jointa? Tak? Czy nie?